Proszę powiedzieć coś o sobie, gdzie pani pracuje, czym się pani zajmuje, czy pani jest na emeryturze?
E, pracowałam w teatrze, byłam garderobianą.
Długo?
Z, z babami byłam tydzień, z chłopami byłam dziesięć lat. Chłopy to chłopy, a baby to kurwa lelum po lelum nie mogłam wyrobić i spierdoliłam stamtąd, poszłam do facetów, bo mnie kurwa baby na seks działają i na urodę, kurwa.
Ale co, zazdrosne?
Nie, jakoś mnie kurwa denerwuje, te, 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 to wiesz, kurwa to chapcy, kurwa majtki, srutki, prutki, wiesz. Mnie to normalnie, kurwa, normalnie dobijało. A chłop to się sam ubrał, wiesz, z jajem, wiesz.
Konkretne.
No, dokładnie, krótka piłka, nie tam z babami, kurwa, lelum po lelum, kurwa, madam, kurwa, pierdolone, z dwudziestego pierwszego wieku. No.
Dobrze. A y, teraz czym się pani zajmuje?
Teraz jestem w Akademii Sztuk Pięknych, git majonez, młodzież mnie rysuje, maluje, rzeźbi, jest super. Spoko, profesorzy git, szkoła git, wszystko jest super.
Dogaduje się pani z młodzieżą?
No ła, tylko z młodzieżą, co ze starociami, kurwa, nawijać? Przestań to. Starocie to, kurwa, wiesz, o chorobach, o lekarstwach i kurde, wiesz. A młodzież to jest fajna, zawsze uśmiechnięta do przodu, wiesz, dobra muza. Mam mówić do pana czy do kamery?
Y, jak pani będzie wygodniej?
No. Mam do kamery, tak.
Do kamery może być, tak?
Mam mówić do kamery, tak?
Tak, do kamery.
Dobrze, okej.
Zaraz dam pani znać ręką.
Dobra.
Jak pani ma na imię?
Basia.
Pani Basiu, e, ile pani ma lat?
No, kobieta nigdy nie mówi, ile ma lat, na ile wygląda.
Dobrze.
<clears throat> I na ile się czuje.
Długo pani tu mieszka w tym bloku?
No, pięć lat.
Pięć lat.
Tak.
I na którym piętrze?
Na czwartym.
Proszę opowiedzieć, jak minął dzień, czy coś się szczególnego wydarzyło.
No fajnie było wszystko, kurwa, wchodzę do windy, frajer wchodzi, kurwa, dziewięćdziesięcioletni prawie ten Józek, kurwa, z psem, a pies wali kupę. No kurwa, czujesz to? No kurwa, taki smród jak skurwysyn. Frajera muszę podać do, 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 do tego, do kolegi. Koleś musi wypierdalać stąd.
A zwróciła mu pani uwagę?
Tak, to koleś myślałem, że mnie opluje. Kurwa.
No ale co, posprzątał to chociaż?
No. Skąd posprzątał? Minę zrobił jak odsrający na pustyni, kurwa. Numer pierdolony. Chuj pierdolony.
No ale co, napisali państwo jakąś petycję do spółdzielni?
No piszemy petycję, piszemy, czekamy na odpowiedź. Frajera trzeba y, tego. Pies jak pies, bo pies niewinny, może nie zdążył. Ale frajer opluł mnie, no to co to? Kolegium, kurwa. Nie ma, że boli. No.
I to jest ten pan z dziewiątego piętra.
Dokładnie, z dziewiątego piętra frajer, no. Łysy frajer, w dodatku. No.
I myśli pani, że reszta sąsiadów też się na niego skarży?
Oczywiście, że tak. Pies sra, pies sra, szcza, no. I taka prawda jest.
Szczuje tym psem.
Tak. To kundel. Kagańca, o, kagańca nie ma, bez smyczy jest w windzie. Co to? No tak.
Ale to no, jakie mogą wyciągnąć konsekwencje?
No jak to konsekwencje? Koleś musi zapłacić, pies musi być w kagańcu i na smyczy, a nie kurwa, wyprowadza go kurwa jak świnie. No, no taka prawda kurwa. No. Pies niewinny, frajera trzeba ukarać.
Dzień dobry.
Dobry.
E, proszę mi powiedzieć, jak minął dzień.
No spoko.
Coś panią zdenerwowało, jak sąsiedzi?
No z zakupami obładowana, wchodzę do windy, wchodzi koleś, stary dziad, z kundlem, rozumiesz? I nagle winda rusza, pies sra. Czujesz to? Ja się tak wkurwiłam, mówię, panie, słuchaj no pan, albo pies, albo pan, ja robię blokadę windy i wypadł mnie kurwa stąd. Kurwa, dobrze, niech wali twardo, ale taka sraka, że smród kurwa total. Totalny smród.
To ten pan z dziewiątego piętra, tak?
Ten pan z dziewiątego piętra, pan Józiu. I taki kurwa smród, że szok.
Ale zwróciła mu pani jakoś uwagę?
No, zwróciłam mu, to myślałam kurwa, że mnie opluje. Najważniejszy jest pies, ja się nie liczę, pies jest najważniejszy.
A pisaliście jakąś petycję do spółdzielni?
Tak, oczywiście pies, pies sąsiada sra w windzie. No, dokładnie.
I był jakiś odzew?
No był. Yy, karę zapłaci facet. Co to pies sra w windzie? No dobra, klocka może walnąć, ale nie kurwa srakę. Taką na wierzch. No.
A ktoś jeszcze panią denerwował? Widziała pani dzisiaj jakiegoś sąsiada?
Tak, jak się wychodziła na korytarz, kurwa, też.
A poznała już pani e, pana Maxa i panią Olgę, tego matematyka?
Tak, tak.
I co pani o nich uważa?
Spoko ludzie.
Tak?
Mhm, spoko, tak. No. Nie są do tyłu, tylko do przodu ludzie. Spoko ludzie. No.
Dobrze. I to na dzisiaj możemy już skończyć, tak?
No.
Dziękuję.
Dzięki.